Pieniądze z Polskiego Ładu ponownie trafią do powiatu gnieźnieńskiego. Wiadomo, jakie kwoty zostały przyznane w drugiej transzy dofinansowania jednostek samorządowych i na jakie inwestycje mają zostać one przeznaczone.
Łącznie 30 miliardów złotych w całej Polsce, czyli w porównaniu do pierwszego naboru z ubiegłego roku, kiedy było około 23 miliardów, no to jest wzrost do 7 miliardów. Wielkopolska też w tym wzroście bierze udział, bo w pierwszym naborze było to nieco ponad 2 miliardy złotych, w obecnym 2 miliardy 770 tysięcy. Z tego powiat gnieźnieński otrzymuje 104,5 miliona złotych i jeśli porównamy to do pierwszego naboru w 2021 roku, kiedy było 62 miliony złotych, no to widać ewidentny wzrost i tymi beneficjentami są i powiat jako jednostka samorządu terytorialnego, i poszczególne gminy naszego powiatu. Jeśli podam taką informację, że wszystkie wydatki inwestycyjne jednostek samorządu terytorialnego z naszego powiatu to jest około 154 milionów złotych, no to widać, że te środki rządowe z Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład to jest zwiększenie tych możliwości inwestycyjnych o 2/3. 150 milionów plus 104,5 miliona to jest ponad 250 milionów, pół miliarda złotych w bieżącym roku i w latach następnych będą wydatkowane przez nasze samorządy na różnego rodzaju inwestycje strategiczne, które poprawiają jakość życia mieszkańców. To jest program, który wyrównuje szanse, program zrównoważonego rozwoju kraju. Niektóre samorządy nie byłyby w stanie zrealizować inwestycji takich dużych, strategicznych typu oczyszczalnia ścieków czy przebudowa jakiejś ważnej drogi. Dzięki tym środkom te zadania mogą być realizowane i będą poprawiały jakość życia naszych mieszkańców, będą stanowiły też impuls rozwojowy dla firm, które będą realizowały, dla wszystkich tych osób, które pracują w firmach, generalnie impuls rozwojowy dla polskiej gospodarki.
Miasto Gniezno otrzymało dofinansowanie na ciąg dalszy rozbudowy szkoły podstawowej nr 3 przy ulicy Czarnieckiego.
Czas jest taki, że te koszty bardzo mocno rosną w tej chwili i po pierwszym etapie, kiedy otrzymaliśmy 4 miliony w ramach inwestycji lokalnych na rozbudowę szkoły podstawowej nr 3 w Gnieźnie, tak naprawdę starczyło to na pokrycie części kosztów budowy tutaj skrzydła, które za nami powstaje. Natomiast kontynuując jak gdyby to wsparcie, otrzymaliśmy drugą transzę właśnie w ramach teraz programu Polski Ład. I tutaj otrzymujemy 8,5 miliona, dzięki temu będziemy mogli rozpocząć kolejną inwestycję w tym miejscu, a więc spiąć klamrą całą rozbudowę szkoły numer 3 właśnie tym, że powstanie tutaj także pełnowymiarowa hala sportowa, która będzie tutaj, sama płyta będzie miała wymiar 20 na 40, a więc boisko pełnowymiarowe do piłki ręcznej, trybuny na około 200 osób.
Również cała infrastruktura wokół, a więc i parkingi, i także powstanie tutaj plac zabaw, w związku z tym, że jesteśmy w okolicach dużego osiedla mieszkaniowego i planujemy, że ten plac zabaw też będzie dostępny dla mieszkańców po godzinach pracy szkoły. Tak więc myślę, że to wszystko pokazuje, że ten rozwój zrównoważony również i tutaj na tym osiedlu będzie w miarę dobrze tutaj się przejawiał.
9 milionów złotych na budowę nowego obiektu sportowego dostał powiat gnieźnieński.
Tym razem Zespół Szkół Technicznych przy ulicy Cieszkowskiego pozytywnie rozpatrzony wniosek na budowę hali sportowej. Pełnowymiarowe boiska z całym zapleczem, z widownią na 300 osób. To pozwoli zrealizować przede wszystkim te zajęcia dydaktyczne, sportowe, ale również cała społeczność uczniowska, ale pozostałe też również placówki będą mogły korzystać z tego budynku, który właśnie powstanie na ulicy Cieszkowskiego. To jest ważne, specyfika szkoły również pozwala na to, że nie tylko uczniowie z Gniezna, ale z całego powiatu, którzy wybiorą właśnie kształcenie w szkołach ponadpodstawowych, będą mogli właśnie skorzystać z tego obiektu sportowego.
Gmina Kłecko sfinalizuje kanalizację swojego obszaru.
Z trzech projektów, które złożyliśmy, otrzymaliśmy środki na dwa ważne projekty, a więc na budowę kanalizacji w miejscowości Waliszewo. To jest niecałe 5 milionów ta inwestycja, bardzo ważna, w wyjątkowym miejscu nad jeziorem, także ważne, abyśmy tutaj poprawili tą jakość ekologiczną. A druga inwestycja to także budowa kanalizacji w miejscowości Michalcza. Szanowni Państwo, te inwestycje kanalizacyjne są dla nas bardzo ważne. Chodzi właśnie o to wyrównywanie różnic między, aby równomiernie rozwijać całą gminę i poprawiać jakość życia mieszkańców, komfort, a przez to także, że tak powiem, no, warunki ekologiczne. Także bardzo się cieszymy, łącznie jest około 11 milionów i teraz już można powiedzieć żartobliwie, że już, że tak powiem, piłka po naszej stronie i trzeba zrobić bardzo wiele w tym ciężkim czasie inwestycyjnym, aby dobrze przygotować przetargi, dobrze przygotować całą inwestycję, aby ona zakończyła się sukcesem, bo wiadomo, z inwestycji i z pieniędzy cieszymy się wtedy, kiedy już jakby się rozliczamy, mieszkańcy korzystają, a firmy, które, że tak powiem, wygrają przetargi, mogą się cieszyć z zakończenia inwestycji i z rozliczenia.
Trzemeszno na swoim terenie przeprowadzi termomodernizację nowego budynku na potrzeby Urzędu Miejskiego oraz przebuduje ulicę Wiśniową, Jaśminową i Modrzewiową. Inwestycje będą realizowane za kwotę ponad 10 milionów złotych.